Siemaneczko, z tej strony DESITION numer jeden i nagrywam, e, tak dlatego się nazywam DESITION numer jeden, bo nagrywam z jeszcze jedną osobą. Ta osoba będzie nagrywać gry, ja będę informatykę. To jest tak samo ciekawa, fajna rzecz. Przedstaw się DESITION numer dwa.
Siemaneczko! W sumie takie skromne powitanie, ale może być.
Tak, słuchajcie, e, ja nagrywam, jak znam życie, będę nagrywał programowanie na pewno w języku Batch. E, Na pewno różne poradniki tego kategorii, jak skonfigurować Windowsa, jak pozbyć się jakiegoś wirusa i tak dalej, jak stworzyć wirusy i tak dalej. A DESITION numer dwa, nie wiem, co będzie nagrywał.
No, nie wiesz, co będę nagrywał. Ja będę nagrywał gry różnego typu. M M O R P G, y, R P G, F P S-y, strzelanki, shootery w sumie, inne takie rzeczy.
E, tak, słuchajcie, e, jeśli chcecie, aby jeszcze jedna osoba nagrywała, to będzie dla nas trudno, ale jak zwykle kogoś tam się wykombinuje. Słuchajcie, tak, e, powiem wam od razu, logo było robione przeze mnie, decyzjona numer jeden. E, tutaj mój decyzjon numer dwa, po prostu, jak to można powiedzieć? E, tak, e, on po prostu tylko tutaj będzie nagrywał gry, to jest praktycznie taki kanał, e, można powiedzieć w sześćdziesięciu procentach przeze mnie zrobiony, bo tak, znaczy w osiem, dziewięćdziesięciu procentach, dziewięćdziesięciu pięciu procentach. Bo tak, intro przeze mnie, logo przeze mnie, kanał stworzony przeze mnie, komputery przygotowane przeze mnie, wszystko było zrobione przeze mnie. Przemek jedynie tutaj też tam mi pomagał. Przemek, dobra, i wiemy, że to jest Przemek, ja jestem Wojtek. Imiona przecież możemy powiedzieć, nie?
Mhm, ale twarzy na razie nie pokażemy. Poczekamy tak do stu subskrypcji, wtedy się pokażemy.
No właśnie, to jest jeszcze tak. Jeśli byście chcieli, żeby na przykład ja e, z Przemkiem po prostu się... Żebyście chcieli pograć w jakąś gierkę, nie ma sprawy. Słuchajcie, musimy kończyć, niestety mamy ograniczony czas, jeśli chodzi o nagrywanie, bo mamy jeszcze Camtasię nieskonfigurowaną i są źle ustawienia. To trzymajcie się, siemaneczko!
Siemaneczko!